Wake up.
Dobra, witam wszystkich, ja jestem Tomezos W P czternaście i kontynuujemy Dark Messiah.
Please. What happened?
<clears throat> Tak więc jak już ukradliśmy ten kryształ i się budzimy w jakichś kanałach, w których uciekaliśmy, co prawda.
Santa? What's going on? What are you, really?
That dream was just a necromancer's curse.
Wstawaj, Boże.
Don't believe any of it, dear. I'm a friend, an ally.
No i od razu spotykamy naszą przyjaciółkę, która będzie nam pomagać. I to dosyć często. Drewniany kij mam lepszy, buchoha. <clears throat> Sorry.
Praise Elas, you're safe. I was so worried about you. You must have been through a lot.
Pyk i pyk.
Did you find the crystal?
Please, tell her no, just to see her reaction.
Fajnie jest, bo w zależności jaki klikniemy przycisk chodzenia,
Yes, I took it back.
Wonderful.
to tak uderzymy.
Except that now the necromancers have taken our ship.
A to jest tako.
We can't get to the island. If only my uncle were here.
D to jest tako. Tak samo?
Wait, Sam, could you do it? Get on board and lower the gangplank? Then my men could board it.
No, A i D jest chyba tak samo.
Steal it right back from Arantir.
S. Ja najczęściej jak kijem to używam S.
I'll take care of it. Just be ready when the gangplank goes down.
I W. I, i
Please.
Sztyletami też. Wszystkim tak jest, oprócz chyba łukiem.
So decisive. Trying to impress someone.
Dobra, odkryłem już jedną rzecz, że A i D jest tak samo. Dobra, więc wychodzimy. I pierwsza rzecz, jaką robimy, bardzo ładnie mi się to podoba tutaj.
It seems as though Menelag's taste for luxury extended to his ship.
Pyk, skaczemy za nim. Cieszy mnie, że nie ma w tej grze ryb. Ja lubię jakoś. On mnie zauważył? Kij odbicia. Nie wiem co to, ale sobie wziąłem. Zaraz sprawdzimy. No, kręć się. Fajnie wygląda. To już jest duży plus. Nie, ma lepszy. Mój ma trzy. O Jezu!
Be careful with this bottle, Sarah.
Myślałem, że, <clears throat> myślałem, że nie trafię.
I've got uses in mind for it, you know.
Ale jak ja mogę nie trafić? No to jest rzecz niemożliwe, żebym ja nie trafił.
Careful now. These are tight quarters you're fighting in.
Kurde, już go miał zmiażdżyć. O, zwłoki.
Three bells left on our watch.
Skradać się, czy napałeś?
It's an easy enough duty. If I didn't bitch.
A dobra.
What was that?
Trzeba walczyć, a nie.
Don't try to run.
Dwóch ich tu jest? Tak. Jezu! Won! Won!
Show some skill before.
Won! Dobra, sztylety lepsze. <laughs> Ale co fajnie poleciał.
It's not nice to go through other people's things.
Zwyczajny klucz zdobyliśmy.
Birds of a feather, aren't we?
Dziwne jest to, że te kolce nas nie ranią w ogóle. Tylko mogę na nie lecieć i tyle. O, to te drzwi. To się przejdziemy jeszcze raz. <clears throat> Przyznajcie, że fajnie się szło. Hmm. Pierścień, o. Cieszę się, tylko... Który to? Dobra, nieważne. Odpali się od lampy? Dobra, nieważne. Kto grał w Postala, na pewno z czymś to się skojarzy. Z bronią. Patrzcie, zbugowała mnie głowa świni. Ojojoj, tu będzie dwóch magów. Nie lubię ich. To ich walnę kulą ognia. Padli już? Nie, jeszcze trzeba dobić. A drugi gdzie? Tamo. Oni mają dziwne bronie, haki jakieś. Słabe. No.
Simon
No i oni sobie powalczą, a my się nie będziemy wtrącać nawet. No dobra, poszczelamy z łuku. Jazu. Jazu. So little Fennec. Dobra, jestem, jestem. O, no dobre przywitanie, odciął mu główkę. Mają tutaj coś ciekawego, o, tylko żarełko. Dobra, nie będziemy się ukrywać. Wrąbujemy się w środek bitwy i ich rozwalamy. O, ten pięknie dostał. Ten też. Coś tutaj mamy? Jeszcze ktoś żyje? Dobra, nawet jeżeli, to... Nieważne. Yeah. Idziemy do góry. Co to za dziwne ciało? Ja zrobiłem długi miecz. Mogłem się nie trudzić i tu go podnieść, ale dobra. Przynajmniej dobrze się pobawiliśmy. Aha, któryś ze zwłok ma klucz. Ja nie chcę schodzić. Hmm, na pewno rycerz. Jest. Mag. No.
Mm, pyk. Aha, tu jest sekret. Bo ja wiem, czy to jest sekret. Mamy już sztabkę, z której możemy zrobić bardzo dobry miecz. Ale to... Nie wiem gdzie. Będzie to wykuwalnia, że tak powiem. Młotek mamy? Mamy, to trzymamy.
Did I?
Dobra, będzie tutaj walka. Kijem się pobawimy. Oj, oj, oj.
Buddy. Die!
Szczerze, ten kij jest lepszy od sztyletów, ale wolniejszy. Padać. Banana, I love banana. O, nie ma miejsca. Już mam.
Here you are. Stop.
Kurde, ten kij naprawdę jest dobry, ale wolę sztylety. Co tutaj leży? Coś dobrego? Zaraz podejdziemy po to. Łuk. Elficki. O, lepszy od mojego. Zostawię. <clears throat> Karnimy się jeszcze. Co to jest? Myślałem, że jakieś ciało wisi znowu. Mam coś ciekawego. Kluczyk jakiś tylko. O, to tą stroną też da się przejść. Ale nie zdobylibyśmy tego zarąbistego łuku. O, i tutaj jest coś bardzo, co lubię. Miecz włócznia. To jest! Najlepszy mieczyk jak na razie. To sobie tutaj zapiszę. Bo będzie tutaj dosyć ciężka jatka. Yy... Mag na dobry początek, no na zły początek. Ten mag jak pierdzielnie to pół życia. O! Dostał, dostał, dostał. Szybko, szybko, szybko. Aha! Dwóch już dostało, tylko dobić teraz trzeba. Bam! Pozwolił wam ktoś mnie bić? Bo ja nie przypominam sobie, że mi pozwolił. Ej, już mi się to trochę znudziło. Co nie ukrywa faktu, że jest fajne.
No nie, to pieczony chlebuś trzeba wziąć. No i no i no i... Dobra.
Stop right there.
Jeszcze pyk. Bam.
Show some.
Bam. Bam.
The approach should be clear.
Dobry ten mieczyk.
Your pretty little friend can come on board without becoming a pretty little pincushion.
O. Punkciki. Dobra, łucznictwo.
I'll just lower the pretty little gangplank.
Teraz ta ziomuwa tutaj wbije.
Sarah.
A my będziemy musieli taką tych, co będą tu przechodzić. dziewięćdziesiąt jeden strzał. Starczy lejtowo.
If we don't stay low, those things will murder us.
Nie, to nie. Jezu, co to było? Dobra tam. Nic się nie stało. Tylko raz zginąłem, jak na razie. Która? To dzisiaj zmiana czasu.
A kwiaty z kuszą, nic dobrego nam nie wróżą ci, co nie rozumieją naszych zasad.
No ładuj się. Ludzie oraz zwierzęta, na przykład pająki, to istoty wrażliwe na ataki ogniem. Teraz mi to mówisz? O nie, nie, stąd. A dobra, wiem jak tego maga szybciej załatwić. <laughs> Ja nie mogę. Wy, czy wy to widzieliście? Aż dam ad donację, epicka scenka. A koleś się zarąbiście poleciał. Nie, teraz o wiele szybciej to poszło.
The approach should be clear. Your pretty little friend can come on board without becoming a pretty little pincushion.
Tylko co to mnie wtedy zabiło?
I'll just lower the pretty little gangplank.
To obsługa balisty? Jeszcze nie rozwaliłem do końca.
Sarah. If we don't stay low, those things will murder us.
Tak. Dobra, już wiem co źle. Bym wyciął tamtą scenkę, ale jak ten koleś tak poleciał, to aż łezka mi się wokół zakręciła. Takie to było piękne. Czyli, że tutaj kogoś nie rozwaliliśmy.
Did I hear something?
<laughs> Ja nie mogę. Tu już full zabity. Tak. A tutaj co jest? Hmm, skrzyneczki. Jak miło. Ja tego nie znalazłem wtedy. Jeszcze mana. Mana się teraz będzie przydawać, ponieważ mamy ten skill leczenia, on bardzo dużo many zabiera. Więc wiecie.
Znowu zrobić to? Znowu to zrobię. Nie trafiłem. Jaki żal. Ale. Tak was mało? Tak mówi... Ale fajnie odleciało ich tak mocno. Szkoda, że nie można ich, jak rzucam sztyletem, że przebija się i na drugiego leci.
The approach should be clear. Your pretty little friend can come on board without becoming a pretty little pincushion.
Łucznictwo. Co tutaj dodaję?
I'll just lower the pretty little gangplank.
Pewnie chwytasz łuk, co umożliwia... Aha, czyli że nie będę się tak chwiał.
Sarah.
Tak. To to mogę od razu dać. Jezu, jeszcze?
Halo, those things will murder us.
Dobra, czekajcie, ja to muszę wykombinować, skąd to strzela i zaraz wrócę. Dobrze, jestem. Tak więc za... udało się yy, oczyścić tam wszystko. Zdobyłem teraz te punkty. Więc sobie do łucznictwa teraz dam. No i teraz mam zadanie usuń zagrożenie na mostku. Tak więc nie ukrywajmy, że trzeba ich pocisnąć. Tak jest. Kurde, znowu nie trafiłem. Jaki ja lebioda. <laughs> Myślałem, że wypadnę. Jezu! Patrzcie, jakie gnoje mnie otoczyli. Zwłoki, tak jest. Mają być zwłoki. Nie mam ich skillami bić, zresztą nie chcę ich skillami bić. Nie mam ochoty. Wolę tako. <laughs> Leć. Ale dziwnie poleciał. Znowu epicka akcja, ale tamtego nic nie przebije z tym magiem.
The approach should be clear.
Bam!
Your pretty little friend can come on board without becoming a pretty little pincushion.
B -b bam! Co tutaj mam?
I'll just lower the pretty little gangplank then.
F nic nie daje, oszczędzam.
Sarah.
Czyli, że za niedługo będę miał siłę i trafienia krytyczne. To dobrze. To, to, to dobrze. To, to dobrze. Widzicie, już mnie nie strzelają. Ale za to teraz będzie jeszcze więcej zabawy. Będzie tylko tako.
Bardzo dobrze, że się nie chwieje ten, ten obraz.
Astonishing, sir. I'll see the crew and get the ship ready to sail.
Zawsze nie mogłem trafić.
Just keep those monsters from getting on board.
Nigdy nie mogłem trafić, no.
They won't get past.
Dobra, idźcie. Won. Won.
Showing off for the other pretty girl, are we?
Go, go. Jezu, bym spadł. Dobra, no i teraz się bawimy. Oni będą wychodzić stąd i stąd. Pamiętam, że pierw było stąd. No. Speed. Speed, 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 speed.
Looks like the necromancers found reinforcements. At least they can only come at you one at a time.
Trafiłem go? Dobra, nie, ja, ja jestem lebiodą w posługiwaniu się łukiem.
For once she has the right idea.
Almost ready to sail.
<laughs> Ja uwielbiam te momenty.
Easy for her.
Jak ja to lubię. No i tak będziemy walczyć przez jakieś minutę, dwie. Dobra, ja się może stąd odsunę, bo jak tędy będą szli, to będzie problemik. To nie było za trudne. Ty miałeś łuk? No jo, a nie ty. <laughs> Ale poleciał, uwielbiam fizykę w tej grze. Nie, co ja biorę. Mam nadzieję, że z drugiej strony oni nie mogą jakoś przyjść, ale masz ramę na klacie. Może zauważyliście, może nie. Slow motion. Już wszyscy, nie, jeszcze tam idzie. Dobra, tam sam nie będzie problemów. Tu jeszcze łuczniki. Nie, jeden łucznik, jeden. Wy nie umiecie pływać, taka czarna straż. Za pięć groszy. Wykonane zadanie. Kurde, bo tam już idą na pewno. Jeszcze was więcej. Kurde! No, jeszcze jeden łuczniczek. Z kija go pocisnę. Też to ładnie poleciał. A, na dno już opadł. Jego łuk leży. A jeszcze jeden. Co mnie nie cieszy tak szczególnie, bo nienawidzę łuczników. Dobrze, że będą te pająki. O, trzy punkty. Postarali się teraz.
Let's get moving. I can smell Arentir. He's on his way.
Kurde, mogłem dać to. Dobra, nieważne. Będą, dobrze, że będą pająki i orki już. Bo mam dość tej czarnej straży. A potem będzie jeszcze gorzej, będą gule.
We did it! Onto the island!
Powiodło się nam, na wyspę, nigdy nie pomyślałem, jestem niezwykły. A, chodźmy do kabiny.
I already knew that.
Dobra, prowadź, suka.
Sarah, could you come with me? It's, um, important.
Zaraz cię walnę z tych sztyletów, idź szybciej. No. Widzicie, jak się słucha? Posłuszna kobieta. Otwieraj! Dobra, tak, ty to zrób, ja jestem tym słaba, czy coś w tym stylu.
I'm not good at this.
Kogo to obchodzi?
Sarah, when my uncle died, everything was lost.
Ocaleńce, zbiegam, że są stracone, w jakiś sposób już minie.
Somehow you managed to get the crystal, the boat, saved us all.
No i dobra, nie musiałem cię ocalać, nie chciałaś.
Saved me.
I feel nauseous. Wake me when it's over.
I, I just wanted to thank you again and, and tell you that you've become very important.
Zbiera się na miłość. Coś tam było pisane, akurat patrzyłem na pudełeczko. Najlepsze gry komputerowe w doskonałej cenie, Dark Messiah of Might and Magic.
Oh, um, yeah. I'll stop then, Terragon.
Niesamowity mroczny klimat, wątpię, żeby to był mroczny klimat. Klimat fantasy bardziej, jak już coś.
Can we get the boat moving? This cabin could use a breeze to clear the hot air.
Dobra, odpływamy. Bam! Kręć. Tak jest. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że dobrze się bawiliście przy piątym odcineczku. I do zobaczenia przy kolejnych. Zaraz będzie najdłuższa plansza w całej grze, której nienawidzę. Ale nie może być gorszej od tej. Więc dobra. Nara i do usłyszenia.